Witam w kolejnym dniu przygody z kamperem T2 Volkswagen, 71 rok, przypominam. Ci, którzy jeszcze nie wiedzą, przypomnę. W poprzednim dniu myłem go z zewnątrz, bo był zielony. Ci, co jeszcze nie widzieli odcinka, mogą spojrzeć poprzedni odcinek. Dobrze, dzisiaj zabieramy się za wnętrze. Podsufitka, przypominam, jest dużo pleśni. Cały ten rozgardiaż, skóry, szafki, dywaniki. Wszystko myjemy, czyścimy, doprowadzamy do porządku. Dobra, zapraszam jeszcze raz. Zacznę, przypominam, od góry. Lecimy z góry na dół. Dla tych, którzy nie widzieli, pokażę jeszcze tą górę. Wchodzimy do środka. Jestem u góry. Do zrobienia, przypominam, materac, podsufitka, wszędzie jest pleśń. Tutaj te boczki namiotu. Zacznę od materaca. Jedziemy z koksem. Mały warsztacik ogarnięty. Bierzemy to, co potrzeba i wchodzimy na górę. Tłusty brud, straszny tłusty brud. Macie tą szmatę, no. Dobra. Teraz po zrobieniu podstawowego czyszczenia jeszcze wykorzystamy parę do dezynfekcji. Para to jest to. Górę mamy ogarniętą, zabieramy się za wnętrze. A teraz przyszedł czas na wszystkie powierzchnie płaskie. Część zabudowy, część kuchenną, ścianki, kokpit później, szyby. Zaczynamy od powierzchni płaskich.
Po części plastików i boczków przyszedł czas na czyszczenie foteli. Przywrócimy im może trochę blasku. Spróbujemy. Czas przyszedł na lodówkę. Lodówka ogarnięta. Palniki również. Podłoga również odzyskała blask w części mieszkalnej. Teraz trochę kosmetyki wnętrza. Nakładamy odżywkę na te plastyczki. Teraz pozostało tylko wyczyszczenie na tyle, ile się da tych dywaników. Trek w środku porobiony, skórki wyczyszczone. Prowadziłem go do stanu, jaki mogę. Materacyk również tutaj tylnej części wyprany. Strefa livingu wytacana i druga część. Jeszcze mi pozostało zobaczyć, ile ma kilometrów przejechane. 46 tysięcy.